Mamy niedzielę. Panowie poszli na eskapadę po wszystkich bazarach mechanicznych Tbilisi w celu znalezienia czego?
Zestawu do naprawy gwintu.
Zestawu do naprawy gwintów, gdyż wczoraj nasz wybawiciel Stanisław przyleciał z nową głowicą i nową uszczelką. O, proszę, oto tu. Niestety okazało się, że uszczelka była do nowszego typu niż nasz. Ale chłopaki powiedzieli, że jakoś sobie to poradzą. I już witaliśmy się z gąską, ale niestety ukręciło śrubę.
Samo się.
Masz tą wkrętarkę?
Krzysztof.
Ja chciałem ci zadać pytanie o barbecue dzisiaj, bo są moje urodziny. Czy idziemy na miasto, czy robimy barbecue?
No właśnie.
Kubuś!
Czekaliśmy na ciebie.
Ty masz urodziny, jak chcesz, to...
Krzysiu ma dzisiaj urodziny, więc życzymy mu wszystkiego 100 lat!
Ja mogę...
100 lat!
Ja widzę, że już chcesz rozkręcać.
100 lat, 100 lat. Okej.
Okej.
Loszka nam tu sobie idzie dzisiaj do hostelu.
Odpocznie trochę. Oddycha.
Jest. Dobra. Chłopaki zaraz powinni się wziąć za robotę.
Dobra.
My się już wzięliśmy dawno, jeszcze nie skończyliśmy.
Do you like to speak?